Wybór startera to pierwsza i niewątpliwie jedna z najbardziej emocjonujących decyzji podczas grania, tak naprawdę w każdą grę Pokémon. No, pomijając oczywiście Yellow i serię Let's Go. Z racji, że często wybieramy swojego pierwszego towarzysza pod wpływem emocji, zazwyczaj kierujemy się głównie jego wyglądem i ogólnie naszymi subiektywnymi odczuciami. I oczywiście nie ma w tym nic złego, jednak czy zastanawialiście się kiedyś, który starter sprawdzi się w swoim regionie najlepiej? Który z nich najbardziej ułatwi wam przechodzenie gry, a który może ją wręcz niekiedy utrudnić? Dzisiejszym filmem otwieram krótką, trzyodcinkową daily serię, w której przeanalizuję dla was każdy pokemonowy region i odpowiem na pytanie, który z występujących w nim starterów sprawdzi się najlepiej podczas przemierzania jego terenów. W tym odcinku omówimy sobie trzy pierwsze pokemonowe regiony, czyli Kanto, Johto oraz Hoenn. Zapraszam do oglądania. Zaczynając od generacji pierwszej, czyli gier Pokémon Red i Blue, zdecydowanie najlepszym starterem, którego możecie w tych grach wybrać, jest Bulbasaur. Jego niewątpliwą zaletą jest to, że może on w pojedynkę pokonać dwa pierwsze gymy, co jest w mojej opinii niezwykle istotne z uwagi na to, że zwykle we wczesnych etapach gier Pokémon nie mamy zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o członków naszej drużyny, a nasz starter jest na tym etapie gry przeważnie naszym najsilniejszym stworkiem. Dzięki temu, że jest on Pokémonem trawiastym, sprawdzi się świetnie zarówno w starciu z kamiennymi Pokémonami Brocka, jak i wodnymi stworkami Misty. Dla porównania Squirtle, mimo iż jest dobrym wyborem w walce z Brockiem, nie zrobi zbyt wiele w starciu z Misty. Natomiast Charmander sprawdzi się tragicznie w obu starciach. Im dalej w grę, tym mniejsze znaczenie ma to, jakiego Pokemona startowego wybraliście, ponieważ wraz z przechodzeniem gry otrzymujecie dostęp do coraz większej bazy Pokemonów. Mimo to, Venusaur radzi sobie całkiem nieźle również i w późniejszych etapach rozgrywki. Otrzymuje mniej obrażeń od elektrycznych Pokemonów Surge'a, co może okazać się przydatne, jeśli nie mamy w drużynie żadnych stworków ziemnych, nie zdziała zbyt wiele w starciu z trawiastymi Pokemonami Eriki oraz trującymi stworkami Kogi, ale dzięki swojemu podtypowi trującemu jest odporny na ich truciznę, jest tragicznym wyborem przeciwko ognistym Pokemonom Blaine'a oraz psychicznym Pokemonom Sabriny, natomiast tak jak wspomniałem przed chwilą, w tym etapie gry macie już dostęp do większej ilości stworków, którymi możecie kontrować tych liderów, więc nie ma to aż tak dużego znaczenia. No i końcowo z ziemnymi Pokemonami Giovanniego również nie powinniście mieć żadnych problemów. Ponadto Venusaur jest bardzo dobrym wyborem, jeśli chodzi o walkę z elitarną czwórką, a szczególnie jeśli chodzi o walkę z Lorelei. To może was trochę zaskakiwać, ponieważ pewnie myślicie sobie, ale jak to? Przecież Lorelei to trenerka Pokemonów lodowych, więc jak niby trawiasty Venusaur ma być w starciu z nią dobrym wyborem? Otóż o ile defensywnie wybór Venusaura może być w tej walce faktycznie wątpliwy, tak ofensywnie Pokémon ten sprawdza się w niej świetnie, z uwagi na to, że 4 z 5 Pokémonów Lorelei to Pokemony wodne. Jest to szczególnie dobry wybór przeciwko jej Slowbro, który choć jest Pokemonem wodno-psychicznym, nie posiada w swoim arsenale żadnych ofensywnych ruchów tego typu. Porównując w tej kwestii pozostałe startery, Charizard będzie dobry jedynie na Jynx, natomiast Blastoise będzie tu najlepszym wyborem defensywnym, natomiast w ofensywie nie zdziała zbyt wiele. Z Venusaurem w składzie nie będziemy mieć również większych problemów z Bruno. Jest on w stanie zmieść jednym trawiastym atakiem jego dwa Onixy oraz bezproblemowo przeżyć w starciu z jego pozostałymi walczącymi stworkami, z uwagi na swój podtyp trujący. Jedynym problemem może okazać się tutaj Hitmonchan i jego Ice Punch. Charizard nic w tej walce nie zdziała, ponieważ w Pokémon Red i Blue nie posiadał on żadnych latających ruchów, którymi mógłby zagrozić walczącym Pokémonom, a w walce z Onixami najprawdopodobniej padnie od jednego Rock Throwa. Blastoise będzie tak samo dobry w starciu z kamiennymi wężami Bruna jak Venusaur, ale brakuje mu odporności na resztę jego Pokémonów. Niestety w starciu z Agatą i Lance'em Venusaur nie jest już aż tak dobry, no ale spójrzmy prawdzie w oczy, nie mogli zrobić startera, który w pojedynkę poradziłby sobie z każdym członkiem elitarnej czwórki. Natomiast w starciu z Blue, nasz trawiasty starter poradzi sobie tak samo dobrze jak pozostałe dwa, ponieważ drużyna Blue jest po prostu dobrze zbalansowana. Podsumowując, Bulbasaur to najlepsza opcja w Kanto na wczesnych etapach gry. Konsekwentnie utrzymuje on swój poziom przez całą grę i chociaż w późniejszych etapach Venusaur może nieco ustępować pod względem siły takiemu Charizardowi, to bez wątpienia Bulbasaur jest najlepszym wyborem w pierwszej generacji. Przechodzimy do generacji drugiej, czyli gier Pokémon Gold, Silver oraz Crystal. Chikorita to zdecydowanie najgorszy starter z tej generacji i nie chodzi tu tylko o jej wygląd. Jest okropnym wyborem w starciu z dwoma pierwszymi liderami, a tak jak wspomniałem wcześniej, pierwsze gymy są zdecydowanie najważniejsze. Niestety dla Chikority w późniejszych etapach nie wypada ona wcale lepiej. Jedyne Pokemony gym liderów, na które Meganium jest super efektywna, jednocześnie nie dostając od nich super efektywnie, to Silprice'a i Poliwrathchucka. Nie jest to do końca wina samej Meganium, a bardziej tego, że w Johto nie powtarza się żaden typ gymu, który uświadczyliśmy w Kanto. Typ trawiasty jest super efektywny na Pokemony ziemne, kamienne oraz wodne i wszystkie te typy otrzymały swoje sale w poprzedniej generacji. Dlatego czysto trawiasta Meganium nie ma nawet sali, w której mogłaby się jakoś szczególnie wykazać. Z pozostałych dwóch starterów, czyli Cyndaquila oraz Totodila, osobiście wybrałbym tego pierwszego, ponieważ wodny krokodylek działa neutralnie w starciu z praktycznie każdym gymem Johto, podczas gdy Cyndaquil jest efektywny na niektóre z nich. Jeśli chodzi o pierwsze sale, to obaj poradzą sobie tak samo dobrze w starciu z Falknerem i jego latającymi Pokemonami, natomiast już w walce z robakami Baxiego Cyndaquil wypada o wiele lepiej. Co prawda Quilava wypada od Krokonała nieco gorzej w starciu z Whitney i jej normalnymi stworkami, przez wzgląd na Rollouta jej Miltanka, ale mało który Pokémon wypada dobrze przy Miltanku tej małej diablicy, więc myślę, że możemy mu to wybaczyć. Idąc dalej, zarówno Quilava, jak i Croconaw działają neutralnie na duchy Mortiego, natomiast ten drugi wypada nieco lepiej w walce z Chuckiem z uwagi na jego Poliwratha. Z drugiej strony Typhlosion sprawdzi się znacznie lepiej w walce ze wszystkimi stalowymi Pokémonami Jasmine, podczas gdy Feraligatr będzie skuteczny jedynie przeciwko jej Steelixowi. Typhlosion wypada lepiej również w walce z lodowymi stworkami Price'a, ponieważ choć każdy z nich posiada super efektywny typ na ogniste Pokemony, żaden nie umie ani jednego ruchu tych typów. No i obaj nie wypadają za dobrze w starciu ze smokami Claire, ale Chikorita też, więc nic to w naszym rankingu nie zmienia. Ponadto nasz ognisty starter wypada nieco lepiej również w późniejszych walkach. Kontruje on dwa Pokemony Silvera, czyli Sneasla i Magnetona, podczas gdy Meganium i Feraligatr nie są super efektywni na żadnego z członków jego drużyny. Przechodząc do ligi, Typhlosion jest super efektywny na dwa Pokemony Willa, trzy Kogi i jednego Karen, co finalnie daje nam kontrę na aż 6 Pokemonów elitarnej czwórki. Dla porównania, Feraligatr kontruje jedynie 3 Pokemony, a Meganium 2. Podsumowując, wybór startera w regionie Johto jest chyba jedną z najłatwiejszych decyzji tego typu. Co prawda, Totodile radzi sobie w grze całkiem dobrze, no ale Chikorita to już prawdziwa katastrofa na tle konkurencji, co sprawia, że Cyndaquil jest oczywistym wyborem dla graczy celujących w sprawne rozpoczęcie swojej przygody po tym regionie. Cyndaquil, Quilava oraz Typhlosion dobrze radzą sobie z większością gymów oraz są solidnym wyborem również w starciu z samą ligą. Typhlosion jest również jednym z najlepiej zaprojektowanych starterów ever, więc naprawdę ciężko nie wybrać Cyndaquila przechodząc Pokémon Gold, Silver lub Crystal. Generacja trzecia nieco utrudnia nam wybór najlepszego startera ze względu na to, że w jej skład wchodzą gry Pokémon Ruby, Sapphire oraz Emerald, które to różnią się między sobą niektórymi walkami. Jednak mimo tych różnic myślę, że istnieje możliwość wyboru najlepszego startera tej generacji i jest nim Mudkip. Przede wszystkim jego niewątpliwą zaletą jest to, że jest on super efektywny na 3 z 4 pierwszych sal, a na czwartą działa neutralnie. Świetnie radzi sobie z kamiennymi Pokemonami Roxanne, a po ewolucji w Marshtompa będzie perfekcyjnym wyborem zarówno w walce z elektrycznymi Pokemonami Watsona, jak i ognistymi Flannery, działając jednocześnie neutralnie na Brawliego i jego walczącą drużynę. Dalej jego użyteczność w walce nie spada, ponieważ będzie skuteczny również w kolejnej sali, przy okazji walki z Solorokiem i Lunatonem Tate i Lizy, podczas walki z Numelami i Cameruptami Teamu Magma oraz przeciwko trzem stworkom Stevena. Oczywiście przez wzgląd na Team Magma najlepszą grą dla Swamperta będzie Pokémon Ruby, natomiast w Pokémon Sapphire również poradzi sobie całkiem nieźle, ponieważ dalej czempionem tej gry jest Steven. Gorzej sprawa wygląda już w Pokémon Emerald, gdzie na stołek czempiona wskakuje Wallens, któremu Swampert nie jest w stanie wyrządzić zbyt dużej krzywdy. Z drugiej jednak strony walczymy w tej grze dużo więcej z Maxim niż z Archim, na czym nasz wodny starter niewątpliwie zyskuje. Dodatkowo Swampert może nauczyć się kilku ruchów lodowych, które mogą okazać się bardzo pomocne w walce z Wyoną i Drake'iem.
Zestawiając to z pozostałą dwójką, Treecko okazuje się super efektywny w starciu z trzema gymami, teamem Aqua, dwoma Pokemonami Stevena i całym teamem Wallensa. Nie jest jednak tak uniwersalny, ponieważ cierpi mocno w starciach z teamem Magma. Torchic nie popisuje się, jeśli chodzi o salę, ponieważ będzie super efektywny jedynie na normalny gym Normana. Natomiast jest to zdecydowanie najlepszy starter, jeżeli chodzi o elitarną czwórkę, ponieważ jego typy pozwalają mu bezproblemowo przejechać się po mrocznych Pokemonach Sydneya oraz lodowych stworkach Glacie. Sprawa czempionów nie jest już dla niego tak kolorowa, ponieważ o ile działa dobrze na 4 Pokemony Stevena, tak przeciwko Wallensowi jest już tragicznym wyborem. Na jego niekorzyść działa również fakt, że nie radzi sobie najlepiej z żadnym ze złych teamów. Tak więc jak sami widzicie, Hoenn ma chyba najbardziej wszechstronny zestaw starterów, w którym tak naprawdę nie ma złego wyboru. Każdy z nich sprawdzi się lepiej w innych sytuacjach podczas rozgrywki, jednak Mudkip jest z nich wszystkich chyba najbardziej uniwersalny. Już samo to, że niszczy on w pojedynkę 3 z 4 pierwszych sal sprawia, że plasuje się nieco wyżej od swoich kolegów po fachu. Jednak pamiętajcie, tutaj nie ma złego wyboru. Każdy z tych trzech starterów sprawdzi się świetnie. A wy, które startery uważacie za najlepsze w tych trzech regionach i dlaczego? Jak zwykle czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że uda nam się pod tym filmem przeprowadzić ciekawą dyskusję. W jutrzejszym odcinku zajmiemy się regionem Sinnoh, Unova oraz Kalos. Tak więc jeśli seria wam się podoba i chcielibyście widzieć więcej tego typu treści, nie zapomnijcie o łapce w górę. Wpadajcie też na Discord Potiony Kataku oraz Pokémon Polska, gdzie znajdziecie dużą społeczność naszego ulubionego uniwersum. Dziękuję również moim patronom, którzy postanowili wesprzeć moją twórczość. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!